Hej, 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 dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony wujek Radek. W dzisiejszym materiale zagramy sobie... Hmm, zagramy sobie właśnie w kolejny odcinek Paraolimpiady. Dzisiaj wita nas czołg Kranvagn. Spróbujmy zobaczyć, co tam w dniu dzisiejszym napotkamy na randomach. Zapraszam do oglądania. A pierwsza bitewka na mapie Przystań, jak zawsze w Paraolimpiadzie będzie pięć bitew na żywo. No i co? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, Kranvagn najnowsza dziesiątka. Hmm, czy czołg jest dobry? Aktualnie można powiedzieć, że jest przeciętny. Powinien dostać buffa do czasu przeładowania między pociskami, bo to zobaczcie sobie sami, ile to trwa. Jak się skończy ładować, to wam przedstawię, jak to wygląda. Od minuty siódmej już minęło prawie trzydzieści sekund, a my jeszcze nie mamy magazynka. Uwaga, dwadzieścia dziewięć sekund zajmuje przeładowanie całego magazynku, także jest nieźle. No, w pierwszym odcinku Paraolimpiady, jak widać, no cóż, nasi sojusznicy nie są zbyt dobrzy i pojechali sobie, uwaga, uwaga, gdzie pojechali sojusznicy?
Enemy armor is damaged. Penetration.
Sojusznicy pojechali sobie do miasta, tak jest, w rzeczy samej.
Penetration.
Mhm. Ale na szczęście przeciwnicy nie są jakoś szczególnie wymagający, jeśli można to tak nazwać. Czekam, może przeładuję sobie trochę więcej tych pocisków. Dobra, skoro on tutaj ma zamiar tak sobie jechać, trzeba będzie go tu odciąć.
Penetration. We've lost a track. Enemy armor is damaged.
Dobra, on ładuje.
We're immobilized.
A wiecie, co jest najlepsze? Ten K dziewięćdziesiąt jeden szybciej przeładuje magazynek, niż ja go zabije.
Enemy is hit.
To jest w tym wszystkim najlepsze. Albo powinni zmniejszyć czas przeładowania tego magazynku, albo powinni dodać tutaj troszeczkę alfy. Innej opcji nie widzę.
Enemy armor is hit. We've lost a track.
One of our tracks is damaged.
Mhm.
We're done for. Everyone get out.
Niestety kończy nas Godzilla strzałem w tyłek, a zespół, jak widać, dobrze sobie radzi. Te odcinki są oczywiście przeznaczone, aby przedstawiać, jak wygląda zespół w tej grze. No cóż, tak jak sami widzicie, zespół <laughs> przedstawia się następująco, że sobie pojechali do miasta. Wiecie co? Nikogo tam nie spotkali. To i tak nieźle, długo wytrzymaliśmy. To jest dobry, to jest już jakiś plus tej bitwy. Udało nam się długo wytrzymać. Aczkolwiek bitwa jest prawdopodobnie przegrana. Przyjrzyjcie się temu Isowi siedem. On tu już żyje od dobrej minuty. Oni nie potrafią go zabić. Oni go w ogóle przebić nie potrafią. To jest najlepsze. No, ale teraz może Emil się postara i go przebije. Ło, z golda w tyłek trzeba strzelić. Dokładnie tak. Bardzo dobry wybór. Pooglądajmy sobie może tutaj mm, S T B K, który tutaj zajechał do przeciwników. No jest, udało mu się przebić, ale tutaj, o, jak mi przykro, mój drogi. Aż ci dynia z głowy odpadła. O kurde. O, dobra, także no, paraolimpiadę trzeba zacząć z grubej rury. Jak to mawiają. Tutaj jest typowe pokazanie właśnie tego, gdzie jeżdżą zespoły. Zespoły sobie po prostu jeżdżą do miasta. Ja nie wiem, co oni takiego widzą w tym mieście, ale jest to naprawdę ciekawa sprawa, że oni tam bardzo tak... Tam jest jakieś po prostu źródło, które emanuje taką silną energią i ich przyciąga tam. Nie wiem, co oni tam widzą, może jakieś kody bonusowe tam rozdają. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Pierwszą bitwę zakończamy, proszę bardzo. Hmm. Trzymając samemu całą flankę, zrobiliśmy drugi wynik w zespole. Brawo dla zespołu, dokładnie, który żył sto razy dłużej. Odbieramy sobie tam jakieś pierdoły i jedziemy dalej. Zapraszam Was do drugiej bitwy na czołgu Kranvagn. Tak sobie postanowiłem, że będziemy lecieć jeden czołg z lewej, jeden z prawej, bo siłą rzeczy drugim czołgiem z lewej byłby M czterdzieści osiem Patton, więc e, tak troszeczkę by nie pasowało, bo ostatnio był odcinek właśnie z Pattonem w roli głównej. Także Patton będzie w kolejnym odcinku Paraolimpiady. Nie chciałem pokazywać znowu tego samego pojazdu w akcji. I mamy mapę przystanie. Generalnie ja nie pojadę do przodu. Podjadę sobie w takie miejsce moim zdaniem dosyć bezpieczne na, pierwsze, na oddanie pierwszych strzałów. Aczkolwiek e, zespół, jak widzicie, jest bardzo dobry, nawet medownia nie będzie grana, więc e, to już sugeruje, że gracze nie są zbyt doświadczeni.
Enemy armor is damaged.
Piękne losowanie za trzysta siedemnaście.
We're immobilized.
Tak jest, tego się można było spodziewać.
Get going.
No i niestety trzeba mieć to na uwadze właśnie, że niestety czołgi lekkie i średnie niestety często nie wiedzą, gdzieś trzeba się znaleźć w odpowiednim miejscu i czasie. Więc w tej bitwie nie jest inaczej, moi drodzy. Nie jest inaczej, jak widać.
Enemy is hit. Track hit.
O, przebiła mnie ta E pięć, ciekawe.
Penetration. Critical hit. Enemy vehicle destroyed.
No niestety musiałem stracić za dużo pocisków na tego S T I o jeden za dużo na pewno. Ale jak widzicie, Kranvagn wcale takiego super pancerzu nie ma. Na pewno nie polecam się nim. O tak, dobra, mogłem się w sumie spuścić na dół. Pojadę sobie od prawej strony. Z lewej się nie opłaca, bo tam jest wszystko obstawione, więc jest to totalną głupotą by było tamtędy jechać. I generalnie tym czołgiem naprawdę trzeba, no, grać statycznie z tyłu bardziej niż z przodu, bo ta wieża aż wcale tak dużo nie odbija tych pocisków. To jest oczywiście minus, ponieważ ten czołg miał mieć rzeczywiście taką nieprzebijalną wieżę, miał się tym wyróżniać. Aczkolwiek, no, szczerze mówiąc, garść tedeków na pewno nie ma problemu z przebiciem tej wieży. Jeżeli się przykleimy tym czołgiem do przeciwnika również, niestety szanse są bardzo znikome na odbicie czegokolwiek.
We're immobilized.
A co jeszcze można by było tutaj powiedzieć?
Track hit. Enemy armor is hit.
Na pewno nie polecam robienia side scrapu tym pojazdem, to też jest całkowita głupota. A tym czołgiem nie czuję, nie czuję zbytnio tego czołgu, więc nie martwcie się, nie gram nim jakoś super dobrze.
That one bounced. Critical hit.
No i znowu ładujemy sobie cały magazyn, można by było rzec. Czy jeszcze istnieje tutaj szansa na zrobienie jakichś większych obrażeń? Myślę, że tak.
Enemy armor is damaged.
Przynajmniej dwa strzały w grilla weszły, to jest ok, bo to jest około tysiąca damage'a z dwóch H E-ków.
Tym czołgiem bardziej polecam grać te spotkaniówki, bo z tym D P M-em na dominacji naprawdę jest ciężko coś ustrzelać.
Penetration.
Przynajmniej taki Wickersik szans nie ma zbytnich, żeby przebić moją wieżę.
Enemy armor is damaged. They're knocked out.
I bitewka jest wygrana. Zespół tym razem nawet troszeczkę coś tam zagrał, więc jest git pod tym względem. No, nawet coś tam porobili, tylko osiemdziesiąt pięć się wywalił za zero. No to dobra, lecimy od razu do trzeciej bitwy bez zbędnego przedłużania. Zobaczymy, co tym razem się przytrafi. Mapa martwy tor, podjedziemy sobie na środek tym pojazdem. Po drugiej stronie jest godny czołg, w sensie godny przeciwnik, o nazwie V K dziewięćdziesiąt zero jeden P. To jest bardzo dobry pojazd.
Time to roll out.
Jest teraz aktualnie w sklepie, jeżeli macie odpowiednią ilość złota, polecam się zaopatrzyć oczywiście w ten pojazd. Zaopatrzyć, zaopatrzyć, jeden grzyb. A generalnie czołg jest praktycznie nieprzebijalny na sidescrapie, trzeba pocelować naprawdę umiejętnie koło działa, bo garnek też jest niewielki i często potrafi odbić tym garnkiem. Aczkolwiek dolna płyta to jest jego główna wada, którą trzeba zawsze ukrywać w miarę możliwości.
Penetration. Enemy armor is hit.
Dobra, dobry początek, mamy dwie pestki. Za darmo można powiedzieć. Oczywiście tutaj tym drugim pociskiem ryzykowałem, ponieważ już jakiś tedek mógł stać tam albo tam i mógł mnie po prostu trafić. Na szczęście tak się nie stało. Teraz zastanawiam się, czy opłaca mi się podjeżdżać tą pozycję, czy też nie, ponieważ tam może stać tedek. Może się to dla nas skończyć niedobrze. W sensie Godzilla tylko może kampić, bo,
Enemy armor is damaged.
bo dwa sześć trójka jest po drugiej stronie.
Enemy is hit.
A, nie będę ryzykował tego strzału, po prostu sobie doładuję drugi pocisk.
They're knocked out.
Ok, mamy jeszcze jeden pocisk na stanie, więc jest dobrze. Można dobić tym pociskiem T trzydzieści, zanim podjedzie, to akurat będę miał już też pocisk numer dwa. Wcześniej słyszałem, że tutaj Godzilla gdzieś strzelała, więc prawdopodobnie stoi w tamtym miejscu. Więc tego trzeba, o widzicie, od dziewięćset pięćdziesiąt dostał, czyli tam stoi Godzilla. To będzie słaba bitwa, zespół zagrał całkiem nieźle. Udało im się wygrać prawą stronę, nam się udało wygrać lewą stronę, ponieważ tym razem Paraolimpiada wystąpiła w drużynie przeciwnej, czyli Fałka wyjechała całkowicie bokiem. No i widzicie, Godzilla mnie przebiła, ponieważ akurat teraz się nie dziwię, ponieważ zjeżdżałem na dół, więc miała prawo właśnie mnie tutaj przebić, wierzę. No tam pancerz był praktycznie zerowy, można powiedzieć, przy takim zjeździe. Cały pancerz jest oczywiście niwelowany przez czołg.
Enemy armor is hit. Penetration. Enemy armor is damaged.
Pakujemy cały magazyn w pięćdziesiątkę. Jeszcze nawet zdążymy ją dobić.
Enemy, they're knocked out.
Z pożarkiem. O dziwo. I Sheridan z H K.
Enemy armor is hit.
Nawet działo stwierdziło, że go jeszcze trafimy, więc jest ok. Trzy fragi, cztery dwieście. Nie jest źle. I lecimy od razu dalej. Tutaj akurat nie było się zbytnio do czego przyczepić. Zespół zagrał całkiem nieźle. Eee, lokalizował czołgi przeciwnika na minimapie. Starał się coś tam strzelać, więc wyszło całkiem nieźle. Jestem zaskoczony. W Paraolimpiadzie chciałem Wam właśnie przedstawić takie rzeczy, które się zbytnio, w sensie często się zdarzają, a o dziwo dzisiaj nawet się udało pokazać dwie bitwy przyzwoite i jedną słabą ze strony zespołu. Um, także bitwa numer cztery, mapa mm, Fort Rozpłacz. Tu zazwyczaj czołgi jeżdżą właśnie w lewą stronę, tak też dzieje się w tym przypadku. Czy jest to dobra strona? Myślę, że strona jest jak najbardziej ok. Tylko trzeba pamiętać o tym, że jak się znajdą przeciwnicy, to nie należy ich na, na szybkości po prostu raszować, tylko umiejętnie obijać. Bo zraszowanie ich może zakończyć się śmiercią z powodu przykampionych T D ków, które na tej mapie potrafią robić naprawdę niezłe wyniki. Że ja, jak widzicie, gram tutaj na spokojnie, nie próbuję jakoś jechać do przodu na siłę, tylko próbuję sobie właśnie znajdywać takie pozycje, z których mogę oddać za darmo strzał.
Pojechanie teraz tutaj mogłoby się zakończyć śmiercią, ale akurat w tej sytuacji należy już to zrobić. Proszę bardzo, przeciwnicy mają awka.
Enemy armor is damaged.
Oczywiście używamy tutaj na Kranvagnie materiału do celności.
Enemy is hit.
On tutaj jest naprawdę bardzo fajnie się spisuje.
Enemy armor is hit.
Ponieważ możemy na przykład sobie trafić trzy takie strzały, gdzie bez tego materiału byłoby to praktycznie niemożliwe związane z tego.
Enemy is hit.
Fajną rzeczą jest również to w tym czołgu, że posiadając ten materiał możemy wystrzelić cały magazynek plus jeszcze do tego jeden pocisk
They killed our driver. We're covering his position, but not very well.
z odpalonym właśnie tym materiałem. To jest akurat całkiem spora zaleta tego pojazdu i tego materiału, który on posiada, że możemy naprawdę sobie coś niecoś podziałać.
Penetration. Got him.
Dobra, na szczęście przeciwnicy mieli awka, heavika. To jest jak najbardziej dla nas na rękę. No jak widzicie, zespół znowu zagrał całkiem nieźle. No medy troszeczkę słabiej, tam sobie nie poradziły zbytnio, ale mm, po tej stronie wygraliśmy i to jest moim zdaniem najważniejsze. By tutaj szybko i sprawnie rozprawić się z przeciwnikami.
Enemy armor is damaged.
No, teraz zmaściłem ten strzał jeden.
Enemy is hit.
W sumie jeszcze coś tutaj nawet uda się zrobić na tym standardzie, trochę damage'a. Poczekam sobie jeszcze, myślę, na jeden pocisk i dopiero zacznę strzelać. Albo nawet na jeszcze jeden pocisk sobie poczekajmy.
Track hit. Enemy armor is hit. Track hit. Penetration. We lit that one up good. Penetration.
They're knocked out.
W ten sposób zabijamy standarda. Został jeszcze Emil, ale tego to już raczej V K wykończy. I prawdopodobnie tej V K nie przebije tym Emilem. Może mieć pewne problemy. Zrobienie side scrapa na Emila, na Emilu do V K również może zakończyć się jego śmiercią. Z prostych względów. Emil niestety nie ma zbyt dobrego pancerzu, jak robi side scrapa, tak samo zresztą jak i
Enemy armor is hit.
Kranvagn. No i udało się nawet jeszcze wystrzelić raz, dzięki czemu zakończamy bitwę z najlepszym wynikiem jak do tej pory. Że jestem naprawdę zaskoczony dzisiejszym poziomem e, tych graczy. I, ta para, i ten odcinek Paraolimpiady będzie dosyć zaskakujący moim zdaniem. No i na zakończenie mamy mapę Himmelsdorf, czyli e, tak naprawdę mapę, w której to gracze często po prostu się rozjeżdżają w dwie strony, co kończy się często porażką. Ja nadużyłem tutaj słowa często, ponieważ to jest praktycznie na porządku dziennym.
Let's get this show on the road.
Myślę, że pojedziemy sobie w lewo, jeżeli już tak zostało napisane. I teraz wam powiem tak. Często w takiej sytuacji, jak ktoś już coś napisze, to po prostu kilku graczy stwierdza, że a, nie pojedziemy tam, bo tam nam nie pasuje gra i tak dalej, i tak dalej. No i sobie jadą w prawo wtedy, nie? Wiecie, jak to się kończy? Zazwyczaj porażką. Tak jest, porażką się to kończy. A w tym wypadku akurat przeciwnicy, jak widzicie, zrobili właśnie to, o czym mówiłem. Jest tylko, że z drugiej strony zagrali. I dzięki temu można powiedzieć, że już mają przegraną bitwę, ponieważ tutaj im zginą dwa czołgi, oni nie obiją naszego zespołu, czyli to jest oczywiście, czyli to jest oczywiście jak najbardziej,
Penetration. Enemy armor is hit.
tun, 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 czyli to jest oczywiście właśnie dobra sprawa dla nas, że mamy wygraną bitwę, przeciwnicy mają tą bitwę przegraną.
Enemy is hit. Enemy armor is hit.
Tutaj nie będzie jakiegoś super wyniku, ponieważ jak widzicie, czołgi przeciwnika bardzo szybko wyparowały. To jest nawet zaskoczenie dla mnie, miłe, że się po prostu można powiedzieć poddali, tak jak ten T pięćdziesiąt siedem Heavy. Ja się nim nie będę przejmował, wolę sobie strzelić dwa razy hajki grilla.
Penetration.
Penetration.
No niestety nie zdążyliśmy wsadzić drugiej pestki. Bitewka jest wygrana oczywiście. Zespół znowu o dziwo zagrał dosyć dobrze. No i tym oto pozytywistycznym akcentem zakończamy ten piękny program na dziś. O dziwo mamy wszystkie bitwy wygrane, co w przeciwieństwie do pierwszego odcinka Paraolimpiady było naprawdę sporym zaskoczeniem, ponieważ w pierwszym odcinku pamiętacie, że przegraliśmy prawdopodobnie wszystkie bitwy. W tym wypadku akurat cała postać rzeczy się odmieniła, odwróciła, można powiedzieć o trzysta sześćdziesiąt stopni, czy tam o sto osiemdziesiąt, nie wiem jak to tam dokładnie działa, ale generalnie chodzi o to, że tym razem wygraliśmy wszystkie bitwy. No i myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Coś tam może pokazałem, jak się tym gra nawet. No, oczywiście można zawsze zagrać lepiej. Także komentujcie, lajkujcie i do usłyszenia kolejnym razem. Pozdrawiam wszystkich, na razie, hejka!